Cześć, tu Weronika. Witam wszystkich, którzy tak jak ja w ostatnim czasie tęsknią za treningami tanecznymi. Przygotowałam dzisiaj dla Was krótką rozgrzewkę, którą możecie wykonać z rodzeństwem albo z rodzicami przed dalszym treningiem tanecznym w domu. Zapraszam! Ok, znajdź trochę miejsca w swoim mieszkaniu i zaczynamy od głowy. Bok. Proste plecy.
And it's not about you.
Teraz głowa w dół, w dół i prosto.
Been breaking hearts too, and I learned it all from you.
Tak jest bardzo dobrze, głowa za siebie.
Eyes on, feel like Wonder Woman. That's when you want I'm not your woman.
Proste plecy. I od prawej do lewej, półkole.
And I feel like Monroe. That's when you want me most.
Super, głowa prosto, teraz ramiona. Hop i do tyłu. Ściągaj łopatki. I teraz w przód. Raz.
Tears are running dry. Won't give you what you want, 'cause I look way too good.
Super, ramiona do przodu, obszernie krążenia. I do tyłu. Bardzo dobrze, ręce na biodrach i na boki bioderka.
To celebrate, push my head into the cake no more.
Teraz krążenia. Jedno.
Oh, you're the snake pulling my arm like my snakeskin sailor on.
Tak jest i w drugą.
Got my thighs on, feel like Wonder Woman. That's when you want me.
Aha. Ręce do boku i jak najniżej do podłogi. Proste kolana, przytrzymaj skłon. I wyprost klask nad głową. Teraz prawa.
'Cause I look way too good tonight. I'm all out of salt. Tears are running dry.
Super, wyprost klask.
'Cause I look way too good tonight.
Wyprost klask. Złącz teraz nogi i plié relevé. Relevé, czyli uginamy kolana i wchodzimy na półpalce trochę szybciej. Plié, relevé. Tak jest, bardzo dobrze. I zostań na relevé na półpalcach. Ramiona unieś do góry, do trzeciej pozycji. Trzymaj. Super. I rozluźniamy. Bardzo dobrze. Teraz sobie trochę przyspieszymy. Maszerujemy. Ok. Ręce na biodrach i podskoki. Pamiętaj o tym, żeby palce u stóp były obciągnięte. I do góry, pajace. Raz.
Uwaga, zmiana nogi na boki. I cichutko skaczemy. Super, nogi przód. Nogi przód, nogi przód. Nie przestajemy. Jeszcze, super, teraz otwórz, zamknij. Raz prawa, raz lewa z przodu. Bardzo dobrze, dodaj ręce. Otwórz, zamknij.
I got breaking news and it's not about you.
I maszerujemy, bardzo dobrze.
I've been breaking hearts and I learned it all from
Wdech nosem. Mam nadzieję, że jest Ci cieplej. Dziękuję za wspólną rozgrzewkę.
I wanna feel like.